Witam serdecznie. W tym filmie przedstawię najważniejsze narzędzia diagnostyczne dostępne w środowisku DIADesigner A X. W tym celu utworzyłem prosty projekt. Posiadam w nim między innymi dwa urządzenia EtherCATowe, falownik M S trzysta oraz serwonapęd B trzy E. Do tego utworzyłem proste programy oraz, e, kilka zmiennych. W tym momencie jestem zalogowany do sterownika, aplikacja jest w trybie Run i tak jak widać przy poszczególnych elementach w drzewie projektu, e, znajdują się ikonki diagnostyczne. I teraz zaprezentuję opisy poszczególnych kontrolek. Po pierwsze mamy zieloną ikonkę diagnostyczną, która ogólnie informuje nas o tym, że z urządzeniem wszystko jest w porządku. Dalej mamy ikonkę szarą, szare kółeczko, które informuje nas o tym, że aplikacja jest w trybie stop. Zaprezentuję teraz, jak to może wyglądać. Tak jak widać, teraz jesteśmy, P L C jest w trybie run i ikonki przy taskach to właśnie zielone kółka. Jeżeli przeszedłbym w stop, to widać, że ikonki zmieniły kolor na szary. Teraz przy ponownym wejściu w run ikonki przy taskach z powrotem zmieniają kolor na zielony. Dalej mamy ikonki pomarańczowych i czerwonych trójkątów, które informują nas o tym, że urządzenie nie zostało poprawnie skonfigurowane albo nie wymienia danych. Dalej szara ikonka to tryb redundancyjny. Pomarańczowe kółeczko oznacza, że P L C działa w trybie demo. Oznacza to, że nie posiadamy licencji na jakiś obiekt, który znajduje się w projekcie i po trzydziestu minutach obiekt ten zostanie wyłączony, natomiast przez ten czas mamy możliwość przetestowania jakichś tam funkcjonalności. I ostatnia ikonka oznacza, że opis urządzenia nie został znaleziony w bibliotece urządzeń. Najczęściej spotyka się ją w sytuacji, kiedy ktoś wyśle na przykład do nas projekt, który zawierał pliki opisowe urządzeń, których my nie posiadamy zainstalowanych w swoim środowisku. I w takiej sytuacji albo musimy sobie doinstalować urządzenia, albo poprosić tam osobę, aby spakowała ona nam cały projekt jako archiwum, czyli skorzystała z opcji Project Archive Save Archive i spakowało to jako taki duży plik, który zawiera wszystkie biblioteki oraz urządzenia. Następnie my jesteśmy w stanie sobie ten projekt wypakować u nas i wtedy już te wszystkie pliki opisowe urządzeń, wszystkie biblioteki będą zawarte w naszym projekcie i nie będzie tego problemu. Kolejna rzecz to logi, czyli informacje historyczne, które są zbierane przez poszczególne urządzenia w naszym projekcie. Możemy sobie wejść do naszego EtherCAT Mastera, do zakładki Log i tutaj widać, że mamy poszczególne informacje diagnostyczne dostępne z różnych chwil czasowych.
Informacje te dzielą się na ostrzeżenia, błędy, wyjątki oraz informacje. W tym momencie z moim urządzeniem wszystko jest w porządku, nie było żadnych problemów w najbliższym czasie, w ostatnim czasie, więc mam tutaj jedynie informacje dotyczące tego, że wszystkie slave'y są w trybie operacyjnym, czy informacje o wysłaniu poszczególnych ramek S D O. Jeżeli wszedłbym w poszczególne urządzenia, to widać tutaj, że te logi są wyselekcjonowane i dotyczą już tylko konkretnego urządzenia, więc mamy możliwość diagnostyki konkretnych już tutaj urządzeń. Logi są automatycznie filtrowane z naszego komponentu drivera ethercatowego. Teraz, aby w logach pojawiły się jakieś błędy, wypnę ostatnie urządzenie w sieci, czyli serwonapęd B trzy E. Jeżeli chcemy zaktualizować logi, wystarczy, że klikniemy ikonkę w lewym górnym rogu, czyli Load the newest log and Activate Autoscrolling, czyli to nam pozwala ściągnięcie automatycznych logów. Tak jak widać, z racji tego, że no, urządzenie cały czas, urządzenie cały czas nie ma w sieci, to dostajemy ciągle błędy odnoś-, od drivera ethercatowego. Ja teraz z powrotem to urządzenie podepnę i widać, że po chwili e, nasz serwonapęd wszedł już w, znowu w e, tryb operacyjny. Jest e, nasz, nasze urządzenie ethercatowe świeci się na zielono. Urządzenie au-, zostało automatycznie przywrócone po-, do sieci, ponieważ mamy zaznaczoną opcję Automatic Restart Slaves, czyli nasz master ethercatowy po, po przywróceniu serwonapędu do sieci, e, automatycznie go, e, resetuje i jest to urządzenie znowu dostępne do komunikacji. Tak jak widać, świeci się tutaj, e, czerwony wykrzyknik na, na tym tle zielonej ikonki. To oznacza, że w statusie mamy pewne informacje diagnostyczne. E, tutaj mamy dokładnie kod błędu, e, kod błędu, który pojawił się na serwowzmacniaczu, jest to błąd komunikacyjny. I możemy sobie ten błąd zatwierdzić, wówczas zniknie już nam z tego, e, miejsca ta, ten czerwony wykrzyknik. I tak jak widać, pomimo że nasze urządzenie ethercatowe wstało, no to oś, sama oś, e, dalej jest w błędzie, sam obiekt osi. E, jest to związane z tym, że no musielibyśmy tutaj, e, przywrócić znowu samą oś w tryb operacyjny za pomocą bloku S M C trzy Reinit Drive. E, natomiast możemy też zrobić to po prostu wykonując na sterowniku warm restart w momencie, jak sobie to testujemy, czyli wykonując reset warm.
Ta cała sieć jakby mi się zreinicjalizuje, cały sterownik mi wstanie od nowa i również ta oś w tym momencie wstała. W zakładce Device w logach mamy dostęp do informacji diagnostycznych z całego urządzenia, czyli tak jak tutaj wchodziliśmy w mastera, mieliśmy logi tylko dotyczące naszego mastera ethercatowego, tak wchodząc w urządzenie mamy już logi dotyczące wszystkiego, co znajduje się w naszym projekcie. I tutaj w tej zakładce log są przechowywane, e, jakieś tam logi z ostatniego czasu. Natomiast możemy również wejść do zakładki Files i odświeżając tutaj, e, za pomocą przycisku Refresh mamy również do dyspozycji pliki, e, S T D Logger w formacie C S V. Pliki te możemy sobie zrzucić na nasz komputer, e, wybierając odpowiednią lokalizację i klikając tutaj strzałkę w lewo. E, ja już sobie wcześniej te pliki zgrałem i są to po prostu pliki C S V, które przechowują, e, logi dotyczące sterownika. I znajdują się tu logi, e, które były zbierane już jakiś czas na sterowniku. Generalnie tych logów jest więcej niż tylko w tej zakładce, e, log. Więc warto sobie, jeżeli coś się dzieje dziwnego z naszym sterownikiem, nie wiemy dokładnie, z czego wynikają jakieś błędy komunikacyjne na przykład, e, co dokładnie nam wypada z sieci komunikacyjnej, to warto sobie te logi po prostu ściągnąć również w takiej formie plików C S V na nasz komputer i można je sobie, e, przeanalizować. To, co jeszcze istotne, to w naszych logach przy każdej gdzieś tam informacji znajduje się tak zwany timestamp, czyli stempel czasowy. Widać tutaj, że ja mam tą datę poprawną, natomiast w momencie, kiedy, e, mamy nasz sterownik, wyjmiemy go z pudełka, no to żadna poprawna godzina nie jest na nim jeszcze z-, zainicjalizowana i musimy sami to wykonać przy starcie pracy. Za pierwszym razem, jak podłączamy się na przykład do sterownika i wykonujemy to w zakładce, e, System Settings i tutaj mamy możliwość wybrania opcji Sync with Local Time i wtedy czas z naszego komputera zostanie zsynchronizowany z czasem, e, czas, zegaru czasu rzeczywistego, który znajduje się na sterowniku. Tutaj warto jeszcze wspomnieć, że, e, zegar czasu, czasu rzeczywistego na sterowniku, e, A X trzy podtrzymywany jest przez, e, baterię. Więc jeżeli chcemy, żeby wartość, e, godziny, daty i godziny była prawidłowo podtrzymywana, e, w momencie, kiedy sterownik jest wyłączony, to musimy zainstalować w tym sterowniku, e, baterię o takim oznaczeniu, czyli C R szesnaście dwadzieścia. To jest taka trzywoltowa okrągła bateria. Domyślnie ta bateria nie przechodzi ze sterownikiem, e, i dlatego musimy sobie ją po prostu, jeżeli chcemy, żeby zegar R T C był podtrzymywany, musimy sobie ją doinstalować. Natomiast tutaj bardzo ważna informacja, bateria ta wykorzystywana jest tylko i wyłącznie do podtrzymania zegara R T C. Więc jeżeli nie zależy nam na podtrzymywaniu tego zegara R T C, podczas gdy sterownik jest wyłączony, to nie musimy jej po prostu w tym sterowniku umieszczać i pozostałe funkcjonalności sterownika będą działały prawidłowo.
Teraz przejdziemy już sobie do diagnostyki samego programu, naszego kodu. W tym celu utworzyłem sobie wcześniej projekt, gdzie mam kilka zmiennych jakiś, oraz jakiś prosty warunek logiczny napisany w języku S T. I e, pierwsza rzecz, którą chciałem pokazać, to możliwości e, nadpisywania oraz forsowania zmiennych. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy w trybie online, to oczywiście zarówno w e, sekcji programu odpowiedzialnej za deklarację zmiennych, jak i w samym programie e, mamy możliwość e, forsowania i nadpisywania wartości zmiennych. Może zacznijmy od nadpisywania, czyli przygotowuję sobie je, klikając tutaj Prepared Value, na przykład var dwa na true i teraz klikając kontrol F siedem wpisuję moją wartość do zmiennej. Jestem w stanie to również zrobić oczywiście z poziomu tego widoku. Teraz mamy sytuację, w której mam spełniony warunek, który sprawia, że var trzy jest załączany na true. Teraz w sytuacji, kiedy chciałbym wpisać wartość false do var trzy, no to oczywiście jestem w stanie to zrobić, ale ta wartość zostanie od razu nadpisana przez ten program, który się wykonuje. W sytuacji, kiedy byśmy chcieli koniecznie zmienić wartość tej zmiennej, możemy ją zaforsować, czyli przygotować sobie wartość false i w tym momencie zamiast klikać kontrol F siedem, to klikniemy samo F siedem. I w tym momencie widać, że nasza wartość została zaforsowana. Te opcje, których teraz używam, one są również dostępne tutaj z poziomu zakładki Debug i też są opisane te skróty klawiszowe, które są aktualnie obowiązujące w naszym środowisku. Jeżeli chciałbym odforsować e, tą wartość, mógłbym albo skorzystać ze skrótu klawiszowego Alt F siedem, albo po prostu wybrać sobie tutaj opcję w zakładce Debug Unforce Values. I w tym momencie zmienna została odforsowana i już zachowuje się zgodnie z napisanym przez nasz programem. Kolejna rzecz przydatna do diagnostyki to jest tak zwana tabela Watch, w której możemy umieszczać nasze zmienne z różnych programów i podglądać ich wartości. Więc jest to bardzo podobne do tego widoku, natomiast w tabeli Watch możemy umieszczać zmienne z różnych programów. Tak jak widać, mam tutaj jeszcze kolejny program Motion P R G. Jestem w stanie sobie tutaj jakąś zmienną, która jest zadeklarowana też w tym programie, dodać. Tak samo mam kilka zmiennych globalnych utworzonych w tabeli G V L i mogę sobie do tych tabeli Watch zmienne dodawać i sobie je mieszać. Jeżeli u kogoś nie byłaby ta tabela Watch domyślnie otwarta, to można otworzyć ją z poziomu zakładki View, Watch i tutaj możemy wybrać Watch jeden, Watch dwa, Watch, Watch trzy, Watch cztery, czyli możemy sobie utworzyć do czterech takich tabel. I warto wspomnieć, że tabele te są zapamiętywane również w momencie, kiedy zamkniemy środowisko, czyli możemy sobie przygotować jakąś tutaj tabelę zmiennych, które będą nam przydatne przez dłuższy czas i po prostu sobie taką tabelę Watch przechowywać w naszym projekcie.
Kolejna istotna funkcjonalność z perspektywy diagnostyki programu to jest tak zwana lista wzajemnych powiązań. I teraz na chwilę może się wyloguję ze sterownika i jeżeli chciałbym sobie zobaczyć, podejrzeć wszystkie miejsca wykorzystania tej zmiennej w moim projekcie, wystarczy, że zaznaczę sobie ją i kliknę prawym przyciskiem myszy na nią Browse i wybiorę Display Cross Reference. I w tym momencie uruchomi mi się moja tabela Cross Reference List. Jeżeli u kogoś byłby problem z jej uruchomieniem, to wystarczy sobie zaznaczyć tutaj tą opcję w, zakład-, opcję w zakładce View. I w tym momencie jestem w stanie podejrzeć sobie wszystkie wystąpienia tej zmiennej w moim projekcie. I teraz klikając sobie na kolejne zmienne, dynamicznie mogę sobie podglądać, gdzie dane zmienne zostały wykorzystane. Więc teraz się skupię na mojej zmiennej z tabeli zmiennych globalnych var cztery. I tak jak widać, zmienna ta jest tutaj, wpisy-, jest do niej wpisywana wartość false zarówno z poziomu programu Motion P R G, jak i z poziomu programu P L C P R G. No i tu oczywiście jest taki dosyć prosty przypadek, bo zmienna wykorzystana jest tylko w dwóch miejscach w projekcie, natomiast często zdarza się, że te zmienne są wykorzystywane no, w kilkunastu, w kilkudziesięciu miejscach i ta lista wzajemnych referencji pokazuje nam, gdzie dokładnie są wykorzystana, gdzie jest wy-, dokładnie wykorzystana dana zmienna oraz również w jakim trybie. Także widać tutaj też kolumnę access, czyli tutaj widać, że jest zmienna w, jest wykorzystywana do zapisu. Natomiast jeżeli zmienna byłaby tylko czytana, czyli byłaby po prostu elementem jakiegoś warunku logicznego na przykład, to tutaj access byłby oznaczony jako read. Także to pozwala nam szybko i dynamicznie przełączać się i patrzeć sobie, gdzie wykorzystane są jakieś zmienne. Kolejna przydatna funkcjonalność to tak zwany refactoring. Czyli załóżmy, że mam tutaj moją zmienną var cztery. No ona jest wykorzystana w tym momencie no, w dwóch miejscach w projekcie i chciałbym zmienić nazwę tej zmiennej. Więc mógłbym oczywiście zrobić tak, że zmieniłbym tutaj na przykład z, z nazwę tej zmiennej na, nie wiem, var czterdzieści dwa. No i w tym momencie musiałbym w każdym miejscu w projekcie, gdzie ta zmienna była wykorzystana, ręcznie ją zmieniać. Natomiast mamy możliwość skorzystania z tak zwanego refactoringu, czyli wystarczy, że kliknę prawym przyciskiem myszy na tą zmienną, wybiorę opcję refactoring i rename var cztery. W tym momencie zostało otwarte kolejne okno i załóżmy, że wpiszę sobie tutaj var czterdzieści dwa. Zatwierdzam OK. Tutaj ten menadżer refactoringu pokazuje mi, w jakich dokładnie miejscach w projekcie zostaną zmienione, zostanie zmieniona wartość mojej zmiennej i mogę kliknąć OK. I ta nazwa tej zmiennej zostaje wszędzie, w całym projekcie automatycznie zaktualizowana, także nie musimy tego ręcznie zmieniać.
Kolejną przydatną funkcjonalnością do diagnostyki jest e, tak zwany trace. Był już on wykorzystywany w filmikach dotyczących serwonapędów, natomiast tutaj pokażę ponownie, w jaki sposób można sobie takiego trace'a wykreślić. Ja mam tutaj w ramach programu Motion P R G zadeklarowaną jakąś zmienną var sześć. Dodam sobie ją tylko do projektu, e, przepraszam, do mojego programu, tak żeby ona się po prostu cyklicznie odświeżała. I teraz dodam e, tak zwanego trace'a, czyli klikam prawym przyciskiem myszy na Application, Add Object i Trace. Trace'a trzeba zsynchronizować z jakimś taskiem, z racji tego, że ta var sześć jest e, zadeklarowana w tasku, w programie Motion P R G, który jest podpięty pod task ethercatowy, to również sobie e, będę odświeżał mój trace zgodnie ze skanem tego tasku ethercatowego. I teraz mam utworzony mój trace, wybieram opcję Add Variable. Mogę sobie wskazać moją zmienną. OK. Teraz zaloguję się do sterownika. Projekt się wgrał i teraz klikając prawym przyciskiem myszy, wybierając opcję Download Trace, mój wykres, mój trace zostaje wykreślony. I teraz jeżeli zmienię wartość tej zmiennej, to ona również dynamicznie zmienia się na moim trace'ie. Czyli tak jak widać tutaj ta wartość uległa zmianie. Mogę sobie ją jeszcze raz zmienić, na przykład na wartość jedenaście. Takiego trace'a sobie mogę również zatrzymać. I przykładowo mogę dodać sobie kursory. Dodam sobie dwa kursory. Tak jak widać, odczyty z kursorów znajdują się po prawej stronie. I widać, że mam tutaj e, napisane, jaka wartość jest skojarzona z kursorem e, pierwszym, czyli tutaj jest wartość czterdzieści cztery, natomiast kursor drugi to wartość jedenaście i mamy deltę, czyli różnicę pomiędzy tymi wartościami minus trzynaście. Do tego możemy sobie również odczytywać e, czas, przez jaki była na przykład załączona ta zmienna na wartość czterdzieści cztery. I tutaj w, na dole ekranu napisany jest dokładnie, e, jaki jest to okres, e, jaki jest to dokładnie okres, czyli mamy tutaj przedział czasowy tutaj od sześć, sześć i dziewięć do siedemnaście i dziewięć powiedzmy i delta to jest mniej więcej jedenaście sekund. Takiego trace'a możemy sobie wznowić, możemy go sobie również zapisać, jeżeli mamy taką potrzebę i znowu dane będą zbierane.
Ostatnia rzecz, którą chciałem pokazać, to tak zwany debugging, czyli wykonywanie programu linia po linii. Jeżeli mamy nasz program, e, czasami znajdują się w nim jakieś złożone warunki i chcemy po prostu przejść przez nasz program linia po linii, e, możemy sobie właśnie tutaj wykorzystać tą opcję debuggingu. W tym momencie jestem zalogowany do sterownika, mam napisany jakiś prosty warunek w języku S T. Jeżeli bym chciał się zatrzymać w tym miejscu w programie, po prostu zatrzymać sterownik i zacząć wykonywać program linia po linii, to wystarczy, że kliknę prawym przyciskiem myszy na tą linię, wybiorę opcję New Breakpoint, postawię tutaj tak zwanego breakpointa i teraz aktywuję tego breakpointa, wybierając opcję Enable Breakpoint. I w tym momencie widać, że mój sterownik się zatrzymał, jeżeli chodzi o ten task, czyli tak jak widać, main task jest teraz w stopie i dostaję informację, że jest status sterownika halt on breakpoint, czyli stoję teraz w tym miejscu i za, korzystając z tych opcji w górnym menu, menu, e, czyli na przykład step over, jestem w stanie wykonywać po prostu program linia po linii cyklicznie. No tak jak widać tutaj, e, mój program ma tylko, e, ma tylko cztery linie, także po prostu wracam z powrotem do tego miejsca, w którym byłem. Jeżeli chciałbym znowu przywrócić działanie sterownika, wystarczy, że wybiorę opcję Disable Breakpoint i wystartuję sterownik za pomocą przycisku Start. I teraz mój sterownik znowu wszedł w run. Jeżeli chciałbym podejrzeć sobie wszystkie breakpointy, które są dodane w tym momencie do projektu, to wystarczy, że przejdę do zakładki View, wybiorę opcję Breakpoints i pojawią mi się tutaj moje breakpointy. Jeżeli chciałbym usunąć ten breakpoint na stałe z projektu, wystarczy, że kliknę po prostu Delete na klawiaturze, zaznaczając go i ten breakpoint wtedy znika. I to było wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za uwagę.